Michelangelo, czyli Majki, jest najniższy i najmłodszy ze swoich braci, a zarazem najmniej poważny. Jego jasno-niebieskie oczy dodają mu jeszcze bardziej dziecinnego wyglądu w porównaniu do reszty rodziny. Właściwie to zachowuje się jak dzieciak. Uwielbia pizzę, filmy i komiksy, zwłaszcza o superbohaterach, marząc o zostaniu jednym z nich. Jego dziwaczne pomysły niejednokrotnie wpędzały go i jego przyjaciół w tarapaty. W walce wyróżnia się szybkością i umiejętnością wyprowadzania przeciwników z równowagi dzięki swojemu niepoważnemu zachowaniu. Majki jest najmłodszym z braci, co oznacza, że jest najmniej dojrzały i często się wygłupia, czym denerwuje swoich braci, w szczególności Rafa, który się nad nim znęca.
Nie, ale, ale to była jakaś dziwna akcja.
Ała, moja dynia.
Nie dosyć, że był tam klan, to jeszcze ta bestia.
Ta, wyglądała trochę jak twoja mama, podobna, wiesz?
Aha.
<laughs>
W dużym stopniu jego bracia, jak i Splinter, pozwalają mu na dziecinne zachowanie. Z drugiej strony ma ogromne kompleksy z powodu tego, że jest najmłodszym i najsłabszym z braci. Przejmuje się również swoim wyglądem i tym, że jest uważany za głupka. Majki używa pary nunchako, a jego kolorem jest pomarańcz, idealnie oddający jego otwartą, wesołą naturę. Podobnie jak jego rodzeństwo, Michelangelo jest utalentowanym wojownikiem ninja. Choć jego główną bronią są nunchako, całkiem dobrze radzi sobie także ze strzelaniem z łuku. Przynajmniej do nieruchomych celów, jak pokazano w dwunastej części komiksu. Opanował sztukę ninjitsu, w tym skradanie i walkę, ale swoje zdolności wykorzystuje nie tylko do akrobatycznych uników i ataków. Majki uwielbia także tańczyć i uprawiać skateboarding. Jest najbardziej optymistyczny z braci, głęboko wierząc, że ludzie zaakceptują jego i jego rodzeństwo. Dzięki swojej towarzyskości zaprzyjaźnił się z Łuskogłowym. Niestety jest również naiwny i łatwowierny, co często ściąga kłopoty na niego i całą drużynę, przez co wymaga opieki jako najmłodszy z żółwi. W Igrzyskach Walk zwanych Wielką Draką w serialu z dwa tysiące trzeciego roku Michelangelo wygrał cały turniej wojowników, między innymi pokonując Rafa, swojego brata. To wydarzenie było istotnym momentem w serialu, podkreślającym umiejętności Mike'a oraz jego zdolność do skutecznego przeciwdziałania nawet przeciwko silniejszym przeciwnikom, gdy sytuacja tego wymagała. Od tego momentu Majki lubi się przechwalać swoim osiągnięciem, co często nie spotykało się z dobrym odbiorem braci. Majki to dusza towarzystwa. Czasami bywa dziecinny, lubi się wygłupiać i bawić, a jego natura jest raczej optymistyczna. Pomimo swojego radosnego usposobienia, jest również gotowy do walki, gdy sytuacja tego wymaga. Majki jest właścicielem Klanka, kota, którego przygarnął podczas Wigilii. Jego imię Michelangelo zostało zaczerpnięte od słynnego artysty Michała Anioła. Lubi nadawać pseudonimy i tworzyć nowe nazwy dla różnych rzeczy i zjawisk.